Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Dzisiaj sprawa, która była wyjątkowa, czy dla mnie jest szczególna, bo odbieram ją jako wyjątkowo irytującą. Będę dzisiaj wypowiadał się na temat artykułu, którego autorem jest pan redaktor Adrian Teliszewski. Znaczy mam nadzieję, że jest dziennikarzem, a nie na przykład szewcem, który dorabia sobie pisząc do Super Expressu. Ale przyjmijmy, że jest dziennikarzem. Artykuł opowiada o tym, że będąca w walentynki, czyli czternastego lutego, będąca w tak zwanym kryzysie emocjonalnym czternastoletnia dziewczynka, no jakby to powiedzieć, nawiała z domu, choć tego nie ma w artykule, ale najprawdopodobniej nawiała, bo zaczęli jej szukać policjanci. Tak więc skoro jej szukali, to ktoś musiał zgłosić jej zaginięcie. To jest taki, słuchajcie, wyjątkowo, wyjątkowo specyficzny dzień. Większość z nas dostaje jakieś prezenty, dostaje czekoladki. Jeżeli jesteśmy pełnoletnią osobą, to dostajemy również inne dowody miłości. Natomiast no, pani czternastolatka najwyraźniej, nie wiem, może spodziewała się, że jakiś kolega z klasy jej na, narysuje laurkę na ten dzień. No i może się zawiodła, bo no, efektem był kryzys emocjonalny. I dziewczynka udała się na kopiec Kraka, gdzie ostatecznie policjanci ją odnaleźli. W poszukiwaniach brało, o, posłuchajcie, do akcji poszukiwawczej wysłano między innymi funkcjonariuszy z plutonu alarmowego oddziału prewencji oraz mundurowych z Wydziału Sztab oraz Komisariatu szóstego Policji w Krakowie. W tym momencie, jak to przeczytałem, to zacząłem się zastanawiać, dlaczego ja jako podatnik muszę płacić za pracę kilku, pewnie kilkudziesięciu funkcjonariuszy tylko dlatego, że jakaś czternastolatka ma w cudzysłowie kryzys emocjonalny. W tym wieku nie wiem, czy można już mówić o kryzysie emocjonalnym, ale najwyraźniej młoda dama, obserwując dorosłe kobiety, nauczyła się, że jeżeli nie dostaje odpowiednio dużej dozy atencji, to należy odwalić coś takiego jak depresja czy próba samobójcza i wtedy już natychmiast wszyscy się martwią, wszyscy się nią zajmują, znajduje się w centrum uwagi.
A może nawet ten kolega z klasy, który nie dał jej walentynki, może przemyśli swoją postawę, zrobi mu się przykro, pomyśli sobie, ojej, nie dałem jej walentynki i przeze mnie była smutna i omal nie zginęła, to ja naprawię ten błąd. I potem już jako dorosła kobieta taka osoba będzie stosować, taka kobieta będzie stosować szantaż emocjonalny wobec swojego partnera czy męża. Dlatego gorąco współczuję każdemu facetowi, który za jakieś pewnie dziesięć piętnaście lat stworzy z tą osobą związek. Serdecznie współczuję, ale w tym artykule zwraca uwagę, jakże dramatyczny opis akcji ratunkowej. Posłuchajcie, po prostu jest to tak trzymający w napięciu opis, że ja ledwo byłem w stanie to doczytać do końca z emocji. Dostęp do zaginionej był, tu w tym momencie cytuję artykuł, dostęp do zaginionej był utrudniony przez gęste trawy i śliskie błoto. Nie zważając na to, policjant podszedł możliwie jak najbliżej do roztrzęsionej dziewczynki. Słyszeliście? Przedzierał się przez gęstą trawę i śliskie błoto. Ja myślę, że dla tego człowieka co najmniej należy się medal zasłużonym na polu chwały. Może Akademię Policyjną należałoby nazwać, w Szczytnie należałoby nazwać jego imieniem. Przecież każdy bardzo dobrze wie, że chodzenie po trawie i błocie to pewna śmierć. No i w tym momencie, moi drodzy, może już skończę żarty, bo zapewne koszty poszukiwania tej pani, panny były znaczne. I to, przypomnę, działo się czternastego lutego w walentynki. Kilka dni później przeczytałem coś, co sprawiło, że prawie wylewu dostałem ze złości. Artykuł odnosi się do tej samej młodej damy. Tym razem postanowiła nie wrócić ze szkoły do domu na następny dzień, czyli piętnastego lutego. Do towarzystwa tym razem zabrała sobie ze szkoły o rok młodszą koleżankę. Razem włóczyły się po Krakowie, w końcu odnalazły się w jed-, na jednej ze stacji benzynowych na terenie Kurdwanowa. I posłuchajcie, jakie siły były zaangażowane w poszukiwania.
młodej damy z, w cudzysłowie w kryzysie emocjonalnym. W poszukiwania nastolatek zaangażowanych było kilkuset policjantów, o, czyli tym razem już kilkuset. Między innymi funkcjonariusze z Komendy Miejskiej i Komendy Wojewódzkiej, pluton alarmowy oddziałów prewencji, pewnie ten sam co dzień wcześniej, oraz wyspecjalizowana grupa z psami szkolonymi do poszukiwania osób. Przez kilkanaście godzin policjanci i strażacy sprawdzali wszystkie możliwe miejsca, gdzie mogły przebywać dziewczynki. Policjanci rozmawiali z rodzinami i znajomymi nastolatek, zabezpieczyli zapisy z kamer monitoringu na trasie, którą mogły poruszać się dziewczynki. Analizowali i weryfikowali informacje, które do nich docierały. No tak. Tym razem już z powodu kryzysu emocjonalnego konieczne było zaangażowanie kilkuset ludzi przez kilkanaście godzin. Aż się boję pomyśleć, co będzie później, bo najwyraźniej dziewczynka ma dosyć, że tak powiem, bogatą osobowość i kryzysy emocjonalne jej się przy, przytrafiają, z tego wynika średnio codziennie. Więc jak tak dalej pójdzie, to trzeba będzie specjalną kompanię policji angażować, żeby jej pilnować. I to wszystko za pieniądze podatnika, czyli moje. W związku z tym ja mam taką gorącą prośbę do komendanta wojewódzkiego. Panie komendancie wojewódzki, proszę kosztami na drugi raz, jak znowu ta młoda dama coś takiego odwali, to bardzo proszę kosztami jej poszukiwaniu obciążyć jej rodziców. Wtedy jestem pewien, że będą, jak zapłacą kilkadziesiąt tysięcy złotych za jedną taką akcję, to jestem pewien, że będą umieli, będą wiedzieli, gdzie ich córka przebywa na drugi raz. I państwo rodzice, czy nie uważacie, że nadszedł już taki czas, aby zaangażować specjalistę do pomocy waszej córce, żeby zaprowadzić ją do psychiatry, który ją zacznie leczyć, stwierdzi, czy leczenie jest potrzebne, jeżeli będzie, to je wdroży? No moim zdaniem jest już najwyższa pora na to. Ewentualnie można też, nie wiem, bardziej intensywnie wykonywać władzę rodzicielską i wdrożyć inne metody wychowawcze. Kiedy ja miałem czternaście lat, to był rok osiemdziesiąty ósmy.
Były to zupełnie inne czasy i wtedy w Polsce był taki znany, bardzo znany i bardzo popularny specjalista, który leczył kryzysy emocjonalne u dzieci i młodzieży. Nazywał się profesor Pas. Po kilku sesjach u profesora Pasa, no, zazwyczaj wszystkie kryzysy emocjonalne przechodziły jak ręką odjął. Ja osobiście jako dziecko kilka razy miałem okazję zawrzeć bliską znajomość z profesorem Pasem. No i dzięki temu następnym razem, kiedy miałem ochotę mieć kryzys emocjonalny, to wiedziałem, że znowu czeka mnie sesja terapeutyczna z profesorem Pasem i natychmiast odzyskiwałem spokój ducha. No ale teraz są już zupełnie inne czasy. Profesor Pas już nie zajmuje się terapią dzieci i młodzieży, bo odebrali mu prawo wykonywania zawodu. Powiedzieli, że jego metody terapeutyczne są nieetyczne. No i efekt jest widoczny. Tak więc, kiedy czytam ten artykuł, to mam wrażenie, że za chwilę z wściekłości łeb mi eksploduje, bo każdego dnia ginie bardzo wiele osób. Wychodzi z domu. O! Wczoraj na Facebooku widziałem post, że ojciec jakiegoś chłopaka, dziewięćdziesięciojednoletni staruszek, wyszedł z domu i nie wrócił. No pewnie się zgubił, bo ma dziewięćdziesiąt jeden lat, to ma prawo. I jego jakoś nie szukał pluton alarmowy policji ani specjalne jednostki wyposażone w drony. Ciekawe dlaczego. Na pewno przez przypadek. Nie będę dłużej mówił o tej sprawie, bo jak tak dalej pójdzie, to będę musiał, tak mi ciśnienie skoczy, że będę musiał wziąć dodatkową porcję leków na serce. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Do widzenia.